Halo, halo, dzień dobry. Proszę Państwa, jeden ze subskrybentów i widzów mojego kanału zadał mi bardzo ciekawe pytanie. Panie Michale, jak wyglądały szable zrabowane przez Szwedów podczas potopu szwedzkiego, które znajdują się w szwedzkich muzeach? Proszę Państwa, bardzo ciekawe pytanie. Tą kwestię dosyć szeroko omawiam w swojej książce Sztuka krzyżowa szablą i walka inną bronią białą w dawnej Polsce od XVI do XVIII wieku. Link do zakupu książki w formacie elektronicznym znajdziecie Państwo w tytule pod filmem, znajdziecie też Państwo w sekcji komentarzy. Jeśli chodzi o kwestię szabel polskich znajdujących się w szwedzkich muzeach. Proszę Państwa, bardzo ciekawa kwestia i jeśli chodzi też o tą kwestię, to w zasadzie trzeba poruszyć jeszcze jeden temat, który często jest, bym powiedział, pomijany przez polskich bronioznawców. Nie wiem dlaczego. Proszę Państwa, zacznijmy może od początku. Jeśli chodzi o broń znajdującą się w szwedzkich muzeach, jeśli znajdującą się w dzisiejszych szwedzkich muzeach, to mamy tam kilka typów szabel. Przeważnie są to jednak szable polskie typu Elka. Owszem, jest kilka szabel typu na przykład właśnie ordynek, czyli szabel tatarskich. Jest kilka szabel, bym powiedział, w typie orientalnym, czyli tam jest bodajże jedna taka szabla w typie szamshiru, w typie takim perskim. Generalnie jeśli chodzi o większość tych szabel, to mamy tam właśnie szable typu Elka, proszę Państwa. Czyli mamy szablę generalnie charakterystyczną dla Polaków i charakterystyczną dla Polaków w połowie XVII wieku. Jeśli chodzi też o szable występujące właśnie w szwedzkich muzeach, trzeba powiedzieć jedną bardzo ciekawą rzecz. Te szable posiadają tak zwane cechy bite przez polskich kowali, bardzo charakterystyczne właśnie tylko i wyłącznie dla naszego kowalstwa, dla naszego płatnerstwa z tamtego okresu. Proszę Państwa, są to przeważnie tak zwane marki handlowe, czyli punce, bite właśnie tutaj na zastawie. I są to zwykle czteroliterowe sygnatury. Tych sygnatur jest kilka rodzajów. Jedną z najbardziej popularnych jest marka IPZD. Proszę Państwa, marka IPZD właśnie jest marką polską, proszę Państwa. Generalnie ta marka IPZD nie występuje na innego rodzaju broni, tylko i wyłącznie na polskich elkach, proszę Państwa. Bo jeśli byśmy na przykład omówili sobie kwestię, jakie na przykład znakowania, jakie sygnatury występują na węgierkach, proszę Państwa, w tamtym czasie, to jeśli chodzi o węgierki, to mamy sygnatury zupełnie inne. Owszem, występują w połowie XVII wieku też węgierki produkowane przez polskie zakłady, bym powiedział, nazwijmy to współczesnym językiem zakłady zbrojeniowe, ale jeśli chodzi o węgierki z przełomu XVI i XVII wieku, one przeważnie mają głownie pochodzenia jakby zagranicznego. One są przeważnie robione w zakładach w Istrii, w Styrii i one są cechowane, jeśli chodzi o bicie tutaj właśnie takiej charakterystycznej marki handlowej, głównie tak zwanymi zębatymi sierpami. Proszę Państwa, jak to generalnie wyglądało? Proszę Państwa, kiedy kowal kuł głownię, kiedy głownia była rozgrzana do czerwoności, kiedy już w zasadzie kończył się proces kucia tej głowni, to zwykle kowal zwykle jednym uderzeniem sztancy, jednym uderzeniem młotka odbijał charakterystyczny znak, dziś nazwalibyśmy go znakiem handlowym albo marką handlową, który świadczył, że właśnie ta głownia była wykonana właśnie w tym zakładzie. Węgierki były właśnie cechowane takim charakterystycznym znakiem tak zwanych zębatych sierpów. I proszę Państwa, jeśli chodzi o węgierki, te węgierki, proszę Państwa, były produkowane na kilka rynków, nie tylko na rynek polski, były produkowane na rynek węgierski, dla Chorwatów, dla Niemców w krajach monarchii habsburskiej węgierki były bardzo popularne, proszę Państwa. Jeśli chodzi też na przykład o polski rynek, to też te węgierki były produkowane na rynek polski. Tak się działo właśnie na przełomie XVI i XVII wieku. Natomiast jeśli chodzi właśnie o szable polskie elki, to mamy zupełnie inne cechowanie. Owszem, znajdujemy jeszcze czasami elki ze znakami, które świadczą, że te głownie były zrobione też w zakładach właśnie w Styrii i Istrii, ale większość elek polskich, na przykład zachowanych w muzeach szwedzkich i znajdujemy też kilka takich elek w Polsce, w polskich muzeach, posiada zupełnie inne marki. Te marki są charakterystyczne tylko i wyłącznie najprawdopodobniej dla polskiego kowalstwa. Te marki to właśnie głównie marka IPZD. Tych marek jest kilka, o tych markach możecie Państwo przeczytać w mojej książce. Jak wyglądają te marki, zaraz Państwu pokażę. To jest marka oryginalna właśnie, która występuje właśnie na szabli polskiej, która znajduje się w muzeum w Sztokholmie. Ona właśnie posiada tutaj taką podłużną, charakterystyczną markę bitą właśnie jak na gorąco jednym uderzeniem. I ona jest właśnie, to jest właśnie cecha IPZD. Zaraz Państwu pokażę właśnie, o może, o tutaj mamy właśnie IPZD. I jeśli chodzi o te marki, to proszę Państwa, te marki nie występują na innej broni, tylko i wyłącznie na polskich elkach. I co bardzo ciekawe, te marki występujące właśnie na polskich szablach z tamtego okresu nie występują już w zasadzie na szablach późniejszych. Czego to dowodzi? Dowodzi to najprawdopodobniej tego, że przed potopem szwedzkim na polskich ziemiach istniało sporo szabelni, istniał spory, powiedział, spora ilość manufaktur produkujących właśnie takie szable. Przy czym no, katastrofa potopu szwedzkiego w zasadzie zmiotła ten cały polski przemysł zbrojeniowy i w zasadzie do dzisiejszych czasów zostały tylko dowody istnienia tego przemysłu, bym powiedział, zbrojeniowego, czyli tych polskich szabelni w postaci tylko i wyłącznie szabel. Niestety nie posiadamy żadnych pisemnych świadectw poświadczających, że właśnie coś takiego istniało. Może istnieją tylko swego rodzaju domysły polskich bronioznawców. Jedni twierdzą, że te zakłady zbrojeniowe albo te szabelnie były głównie położone na terenie dzisiejszego województwa świętokrzyskiego. Niektórzy twierdzą, że kilka szabelni też było w Wielkopolsce. Proszę Państwa, można snuć domysły, ale co jest, bym powiedział, bardzo bardziej pewne, no generalnie to, że te szable były produkowane właśnie w połowie XVII wieku. Te szable były polskiej produkcji, były robione tutaj na miejscu i mamy bardzo ciekawą, proszę Państwa, taką konkluzję. Otóż w połowie XVII wieku powstaje charakterystyczna dla Polski, charakterystyczny dla Polaków kształt broni, tak zwana elka. Otóż mamy szabelnie, które produkują tylko i wyłącznie elki. Mamy te polskie szabelnie. I otóż jeszcze w połowie XVII wieku mamy pisemne źródła, które świadczą o tym, że w połowie XVII wieku Polacy fechtują w bardzo charakterystyczny sposób tylko i wyłącznie dla nich i te polskie i te źródła, bym powiedział, związane z traktatami szermierczymi, piszą wprost o tym, że istniała tak zwana polska szermierka w połowie XVII wieku. Czyli mamy szable o polskim kształcie, szable polskiej produkcji i szable i sposób fechtowania, sposób szermierki na sposób właśnie polski. Niestety to wszystko zostaje no niestety, jakby zniesione, jeśli chodzi o polski przemysł szabelniczy w połowie XVII wieku przez Szwedów. No i niestety te szable w większości możemy już oglądać tylko i wyłącznie w szwedzkich albo w gablotach szwedzkich muzeów. Także temat polskiej produkcji szabel typu LK to bardzo ciekawy temat, często niedoceniany, ale tak jak mówię, w połowie XVII wieku mamy 99% pewności, że te szable były robione w Polsce, z polskimi znakami handlowymi, z polskimi markami. No tylko tak jak mówię, no, większość tych szabel znajduje się w szwedzkich muzeach. Także proszę Państwa, dziś może tyle na temat polskich szabel typu LK, polskiej produkcji, które występują, które można oglądać w szwedzkich muzeach. Będziecie Państwo mogli też te szable zobaczyć u mnie w dziale społeczności. Podczas zbierania materiałów do mojej książki udało mi się dotrzeć do bardzo rzadkich zdjęć, do bardzo dzięki po prostu kilku też osobom, które pomogły mi w dotarciu do tych szwedzkich zbiorów. Będziecie Państwo mogli zobaczyć też właśnie charakterystyczne polskie elki z tamtego okresu w szwedzkich muzeach. Na dziś, proszę Państwa, to wszystko. Dziękuję wszystkim wspierających mój kanał, dziękuję wszystkim, którzy zakupili moją książkę, dziękuję wszystkim, którzy też za moim pośrednictwem zdecydowali się na zakup replik szabel, pałaszy, rapierów i innej broni białej. Na dziś to wszystko. Kłaniam się i pozdrawiam.